Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy nadal pracę przy giętarce do blachy. Zajmiemy się korbkami oraz elementami, pokrętłami, które będą służyły jako kontra do ustawiania górnej belki dociskowej. Część już tej pracy mam wykonaną i tym zajmowaliśmy się w odcinku poprzednim. Natomiast teraz przejdźmy do samej maszyny. W ramach wstępu do nowego odcinka pokażę Wam dokładnie, o co chodzi. Pomieszczenie, w którym stoi giętarka do blachy, nieco zaczyna przybierać innej formy. Jest to miejsce, które do tej pory traktowałem jako taką graciarnię. Natomiast z uwagi na to, że mam niewielki warsztat i walczę o każde miejsce, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby w tak nierozsądny sposób gospodarować tym miejscem. Dlatego nie ma tu już miejsca na bałagan, nie ma miejsca na niezagospodarowanie odpowiednie placu i przestrzeni. Dlatego zacząłem pracę, przynajmniej wykorzystując tą wolną chwilę, jaką mam w ostatnim czasie. Wykorzystuję to na właśnie takie prace techniczne, gospodarcze, może bardziej organizacyjne. Natomiast przejdźmy do samej maszyny. Tu jest belka dociskowa górna. I tutaj właśnie pracujemy dzisiaj w odcinku, pracujemy nad tą regulacją. Jest to regulacja, która powoduje stabilizację tej belki, ponieważ belka jest podparta tylko i wyłącznie na tych śrubach i w momencie, kiedy ona dociska tą płaszczyzną do blachy, blachę dociska do dolnej belki, to no jednak na tej śrubie jest to niestabilne, więc potrzebujemy podpory. Po to jest z odlewu wykonane tutaj takie ramię, wysięgnik, jeden, jak i drugi po drugiej stronie, analogicznie. I tutaj mamy docisk, przez co ta belka, ona jest stabilizowana. Natomiast po co jest ta regulacja? Ta regulacja jest po to, że pracujemy z różnymi grubościami blach i było nie było, no podczas zmiany grubości blachy również należy przeregulować delikatnie tą belkę gnącą, aby zapewnić cały czas właściwe ułożenie tej belki. Oczywiście mówię tu o zmianie na przykład z blachy 0,5 na 2 mm, ponieważ jest to duży przeskok. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, jeżeli będę giął blachę 0,8, a za chwilę 1 lub 1,2, no to prawdopodobnie tej regulacji ruszał nie będę. Także jest to regulacja, która będzie używana sporadycznie i zakres tej regulacji jest naprawdę niewielki. Dlatego myślę, że rozwiązanie takie, jakie tu przyjmę, sprawdzi się w 100%.
Dobra, mam dobrą wiadomość, giętarkę możemy uznać za projekt zakończony. Jest to wiadomość dobra dla mnie, ale również i chyba dla Was, ponieważ zajmiemy się teraz już zupełnie czymś nowym, czymś innym, a przy okazji będziemy korzystać z tej maszyny. Oczywiście ta maszyna jeszcze wymaga regulacji i wstępnych gięć, prób, które będę wykonywał w celu właśnie dokonania korekt ewentualnych przy regulacji i będzie jeszcze jeden odcinek poświęcony, taki już czysto techniczny odcinek, w którym tak na dobrą sprawę zaczniemy już pracować na tej maszynie, natomiast jeszcze to będzie wstęp do jakiejś tam pracy dalszej, natomiast tak jak mówię, musimy uzupełnić jeszcze No, to są już drobne rzeczy, także nie biorę tego nawet pod uwagę. Uważam za projekt zamknięty i zakończony. Na pewno ta śruba do wymiany, druga z drugiej strony, tutaj śruby regulacyjne, ale to są już elementy, które są do kupienia w sklepie. Nie będę tutaj już nic próbował wykonywać, aby, no nie ma potrzeby takiej. Tutaj, jeżeli chodzi o ten projekt, o te korbki regulacyjne, o te śruby regulacyjne, które powstały w dzisiejszym odcinku, one są już gotowe i wyglądają, myślę, że fajnie. Natomiast no nie do końca mi się podoba, nie wiem czego, ta nakrętka kołpakowa, ona tu nie bardzo nawiązuje, nie bardzo pasuje, ale wiecie co, nie będę przesadzał, zostawię to i tyle. Jeżeli chodzi o zakres, myślę, że zakres regulacji jest trafiony idealnie, nawet te szpilki są za długie. Natomiast tak, mogłem szpilkę przyspawać bezpośrednio do tego ramienia, z tym, że no musimy sobie zdać sprawę z tego, że ta szpilka może być kiedyś wymieniana i dzięki temu, że tutaj mamy nakrętkę kontrę, nie jest to element jeden, nie jest to element połączony sposobem spawania, więc jest to, każdy z tych elementów jest wymienny. Lubię w taki sposób podchodzić do projektów takich nie do końca przewidywalnych, czy to wszystko zakończy się tak, jakbym chciał, ponieważ mam jeszcze możliwość w jakiś sposób tutaj zaingerować, mam możliwość jeszcze coś zmienić, ale myślę, że działa naprawdę fajnie. Ta nakrętka, ona służy jako kontra, aby ta regulacja nam się tutaj nie przestawiała i naprawdę działa super. Dopiero po odkręceniu tej nakrętki możemy przystąpić do regulacji. Jak widzicie, belka, ona przy dokręcaniu tą śrubą, ona delikatnie się przekrzywia. Natomiast, tak jak mówię, tej regulacji będziemy dokonywać w momencie, kiedy już będziemy mieli wyregulowane te listwy, będzie włożona blacha i dopiero wtedy należy wykonać regulację tymi śrubami. Wstępnie do oporu dokręcam i kontruję i to już musi pozostać. Ta maszyna już musi pozostać do czasu regulacji, czyli odcinek kolejny. Wspólnie dobrnęliśmy do końca, maszyna jest naprawiona, natomiast etap regulacji traktuję jako konserwację maszyny, także to jest etap zupełnie inny. W dzisiejszym odcinku wyczerpaliśmy już materiał, także ja się z Wami będę żegnał. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam na grupę facebookową oraz na Instagrama. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Cześć!